Hej. Wiesz co, tak minęliśmy się i spodobałaś mi się, stwierdziłem, że podejdę i się po prostu przywitam.
No, to dzień dobry, <laughs> cześć.
Jak tam ci popołudnie mija? Gdzie spacerujesz?
Eee, czekam na kolegę. No.
No to ty idziesz, to chyba on na ciebie czeka.
Ale no właśnie dzwoni do mnie. No, tak trochę nie mam czasu.
No to... A kiedy masz czas? Umówmy się, pogadajmy kiedyś, kiedy będziesz miała czas.
Okej, to mogę zostawić swój numer telefonu jak coś.
No dobra.
I...
To może wpisz mój, puść mi strzałkę i będziemy mieli oboje.
Okej. Proszę.
Mm. Tak. Z Playa dzwonię. <laughs> Widzę, że masz dwie karty.
No.
Tak w ogóle jak masz na imię?
Oksana.
Sana, jestem Tomasz, miło mi poznać.
Jeszcze raz jak?
Tomasz.
Tomasz, bardzo przyjemnie. Okej jest?
Tak jest.
Okej, dobrze. Przepraszam, ale naprawdę nie mam czasu.
No spoko, to nie zatrzymuję i do usłyszenia w takim razie. Hej. Hej.
Bye.
Bardzo ładnie wyglądasz, stwierdziłem, że podejdę i ci to po prostu powiem.
Dziękuję.
Tak minęliśmy się przed chwilą.
Tak, widziałam.
Jak tam ci popołudnie mija, gdzie lecisz?
Właśnie na shopping wyszłam po raz pierwszy od początku pandemii, więc
No, tak posprawdzać, co się zmieniło w sklepach, czy jakieś konkretne już zakupy letnie
Nie mam potrzeby ani
nic się nie zmieniło.
potrzebne? Nic się nie zmieniło?
Wolałam się internet.
No ale kiepsko jest z rozmiarem wtedy. Chyba, nie? Ja nie lubię raczej. Jestem chyba niewymiarowy, bo nigdy nie trafiam. Zawsze muszę.
Wiesz co, ja muszę już iść.
Gdzie musisz iść? Na ten shopping aż tak się spieszysz?
Tak.
No nie ucieknę. Sklepy otwarte do wieczora. Spokojnie.
Wiem. Ale mam chłopaka, więc...
Spoko, gratuluję. <laughs> Miłego dnia. Hej.
Nie, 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 proszę.
Słucham? Ale co nie?
Nie, no przepraszam, mam chłopaka, więc ja nawet nie rozmawiam.
Spoko. Miłego dnia.
Hej. Przepraszam, ale masz ładną Dokąd pędzisz?
Dziękuję. E, na randkę.
Co ty gadasz? Z Tindera?
Nie.
Okej. Jakie plany na randce?
No właśnie zaraz się dowiem.
Będzie, jak myślisz, będzie coś dzisiaj?
U ciebie czy u mnie? Nie wiem.
U ciebie. Albo u was, jak uważasz.
Nie.
<laughs> Żartowałem. U ciebie, jak myślisz?
No myślę, że tak.
Tak?
Hej, przepraszam. Ale masz ładne loki. Tak szedłem z tyłu, mówię, o jaka fajna dziewczyna.
Dzięki. Aha, dzięki.
<laughs> Gdzie tak lecisz?
Złote.
O, okej. Piotrek w ogóle jestem.
Alesia.
Poczekaj chwilę, bo jestem trochę zmęczony, nogi mnie bolą.
Mhm.
Alicja?
Alesia.
Alasia? Skąd jesteś, Alasia?
E, z Ukrainy.
Okej. I jak ci się w Warszawie podoba? Długo już tu mieszkasz?
Nie, od września.
Niedługo? A podoba się?
No.
Fajnie jest.
No.
I co robisz fajnego w Warszawie?
Pracuję, mieszkam.
Okej. Gdzie pracujesz?
W sklepie. <laughs>
O, czyli jesteś handlowcem, handlarzem.
No, doradcą.
Jak klienci cię nie denerwują? Lubisz ludzi?
No.
Właśnie wyglądasz na taką pozytywną dziewczynę wesołą. I co, na zakupy lecisz pewnie?
Mm. No, tak, na spotkanie.
Co, kup- buty? Spodnie? Czy co?
Nie wiem, jeszcze zobaczymy.
A, okej. Czyli nie nastawiasz się na nic, zobaczysz jak będzie.
Tak.
Okej, czyli jesteś spontaniczną dziewczyną.
Mhm.
Szanuję.
Mhm. <laughs> Już pójdę, bo czekają na mnie.
<laughs> Wiesz co? Myślę, że powin- myślę, że powinniśmy się spotkać na kawę kiedyś. Pogadać.
Um, no właśnie mam spotkanie z chłopakiem.
No to nie, no to jutro.
<laughs>
Nie, niekoniecznie dzisiaj.
Ale mam chłopaka.
Trudno.
No.
<laughs> Dobra, hej.